Tutaj. Krzyż już był. Racja z siedemdziesiątego ósmego. Czy się nadaje do zjedzenia, czy nie. Zaraz zobaczymy. Amerykańskie M R M N dwa. Zobaczmy, co się w środku znajduje i jak to kiedyś wyglądało. Sterling Food. Coke Bar. To będzie jakieś cia-, ciasteczko, ale
Owsiane, bo o.
twarde. Ta sama łyżka od ponad pięćdziesięciu lat się nie zmieniła. Tu jest jakiś coffee, cream, substitute, sugar, salt, czyli wszystkie pierdółki, które powinny nam pomóc zjeść tą potrawę.
Kafe.
Base powered. Cherry. Ciekawe, czy to jest jakaś data ważności, czy wtedy nie, nie pisali wtedy.
Nie była z przodu?
Nie wiem, ja nie widzę osobiście. Ale wygląda, jakby to było świeżutko wyprodukowane. Więc może się to nada. Krakersy. One będą na pewno one, one, one na pewno będą
Sam kraker od pięćdziesięciu lat.
Dobre.
smaczne. Co my tu mamy? Co to kurde jest? Stew strawberry.
Strawberry.
A to będą te liofilizowanki. To też powinno dwieście lat leżeć i nadać się. O. Kurde, to zero dziewięć to chyba... Nie, do dziewięćdziesiątego trzeciego? Spoko.
Może to być retro dziewięćdziesiąt trzeci.
Zobaczymy. Od siedemdziesiątego ósmego są produkowane, więc z tym to bym się zastanowił trzy razy.
Grape jelly. Mm.
Mm.
No, z tym, z tym to bym pomyślał.
Z krakersem zjesz wszystko.
No, dokładnie. Dalej co? Choca, Brave,
Cocoa.
kakao. Dobra, i przechodzimy do kwintesencji.
Ojej, jakie cienkie.
No.
Kurde, tylko jak to się te daty u nich czyta?
Książka.
Tu jest coś naklepane, ale trzeba byłoby to rozszyfrować, pokaż, żeby mogli zidentyfikować, jak umrzemy. Dobra, otwieramy. Aż się z tyłu ktoś poślinił na mnie. Dobra.
Dan, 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 dan.
Nie ma niestety podgrzewacza.
Oj, faktycznie, o nie.
To się jedno zimno.
<laughs> Po, po, po tylu latach to może być zabójcze na zimno.
Od tego, od tego były te metalowe menarki amerykańskie. Te stare.
Ty, wiesz co, to pachnie normalnie.
Jak?
Weź niuchnij swoim y, tym chamskim nosem.
Mmm.
Niuchnij se. No. Moim zdaniem jest ok.
Taki, taka chemia
Dobra.
Niby.
czysta.
Daniel pierwszy.
Takie, to jest taka czysta chemia moim zdaniem.
<laughs> Skoro jest dobre po tylu latach, to
Ale nie, ta łyżka to nie jest, bo te łyżki te nowe są yy, ciemniejsze.
E, dobra.
chyba tak, no.
Teraz musimy odczekać pół godziny. Nie no.
Oba.
Dobrze.
Dobra, teraz, teraz ja idę.
Da się jeść.
Wiecie co?
No bardzo dobra.
Żołądek później powie, ale smak jest, nie śmierdzi.
<laughs>
Proszę. Więc jemy rację w wieku babci kolegów. <laughs> To taka babcina racja.
Babcina.
Ja bym jadł mielonkę z ziemniakami.
Smak się nie zmienił od lat.
Mhm.
<laughs> Ta sama receptura, tylko opakowania się zmieniły.
To samo.
I teraz Ania. Ups. Dobra. Danielu, proszę. Przechodzimy dalej. Może też chcesz, czy nie? No to się dzielcie.
Nie jest złe.
Dobra.
Tylko ciekawe jak żołądek później.
Strawberry. O kurde.
O, to jest ten batonik to
Wafelek.
Mm.
Ty, ładnie to pachnie.
Kurde.
Mm. A, ja tego chcę więcej.
Pokaż.
Ja wam tego nie oddam. Chuj wam w dupę. <laughs>
Weź kawałek.
O kurde. Mm.
Okej.
Takich, takich już nie produkują, naprawdę.
Dobra.
Mm.
Dobre.
Spadać, Żydy.
No.
No, no.
<laughs>
<laughs>
Ej!
No.
Dobra, weźcie sobie. Ale coś zostawcie. Ty, jestem pod wrażeniem.
Masz sobie.
Jestem pod wrażeniem.
Ale to, ale to są w ca...
To na później.
Dobre.
Popatrzcie się. O, to są w całości to.
No.
Dobra.
To, dosłownie.
Truskawki.
Fajne to.
Szanowni Państwo, teraz przechodzimy do krakersów.
Dobra.
Mmm,
Mm.
Mm.
Było słychać, jak się rozszczeliło. Więc krakersy będą, też nie będą się recepturą pewnie różniły od lat.
te same, te same krakersy od osiemdziesięciu lat.
Crackers to crackers.
Produkowane dla.
W pełni dobra racja, naprawdę.
Mhm.
Na razie nam się tak trafiło.
A ja to udowadnia fakt, że racje się nie psują.
Czyli nie powinny.
Pierdolenie, że racje są nieświeże, to
Mhm.
on jest nawet chrupiący.
No.
Mhm.
Piękne.
Po tylu latach.
I teraz ciasteczko. Już wtedy próżniowo pakowali.
Mhm.
<clears throat> Jakiś chałwa?
Fajnie.
To jest chawa przecież. No, chawa.
Mm.
Proszę.
Dziękuję.
I wy się podzielcie tym.
Mhm.
Dobra, testujemy.
O, fajnie.
Pilnuj kadru, proszę ciebie.
Mhm.
Ja to rozetnę nożem. Daj rozetnę to nożem.
Więc to, to smakuje, jakbyś cukier zalał wodą,
To jest ta.
No.
To jest krusz, to jest kruszonka.
zostawił.
No, kruszonka.
Ale to smakuje, jakbyście cukier brązowy ten
Tak, kruszonka.
Z ciastem wymieszała.
skrystalizowali.
To jest kruszonka.
No i z ciastem byś wymieszał.
No, kruszonka, dokładnie.
To jest kruszonka.
No jak na razie
Dobra ta kruszonka.
wszystko w tej racji jest dobre.
Mhm.
Nasz tester, który je wszystko jak śmietnik,
Bo to jest
na razie jak widać żyje, zmian w organizmie nie, nie stwierdzono. Więc tu mieliście zaprezentowaną rację żywnościową, która zaczęła być produkowana w latach siedemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy jakoś tak plus minus. Później doszło do zmian z tymi racjami żywnościowymi. Więc jemy rację, która najmniej ma trzydzieści lat, a najwięcej pięćdziesiąt lat. Bo ciężko jest stwierdzić, z którego roku dokładnie była ta racja.
Mhm.
Więc między trzydzieści a pięćdziesiąt lat, jak widzicie, jeszcze żyjemy. Tester zadowolony. I to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie.